Konkurs matematyczny dla uczniów klas szóstych ze wszystkich wejherowskich szkół składał się z trzech etapów. W ostatnim udział wzięło 19 uczestników.
Do tego konkursu myśmy się tak nie zgłaszały do końca, tylko konkurs był we wszystkich klasach. Każdy uczeń klasy szóstej go pisał w każdej szkole i trzech uczniów z klasy, które najlepiej napisały osoby, przeszły do szkolnego i potem trzy osoby ze szkoły właśnie do tego etapu.
Najpierw odbyła się pierwsza część konkursu, podczas której uczniowie musieli rozwiązać 10 zadań.
Było zadanie o liczbach odwrotnych z potęgowaniem, a także były takie zadania z średnią i obliczeniem objętości.
Najtrudniejsze chyba była objętość i obwody, bo tego się akurat nie powtórzyłam, zapomniałam. Ale reszta w miarę dobrze poszła.
Po zakończeniu pierwszej części uczniowie udali się na projekcję filmu. W tym czasie komisja konkursowa sprawdzała pracę. Wyłoniła trzech najlepszych uczniów, którzy walczyli o tytuł mistrza matematyki. A zadania nie były łatwe. Podczas układania domina trzeba było rozwiązać skomplikowane zagadki matematyczne. Po dwukrotnej dogrywce wyłoniono mistrza matematyki, którym została Izabela Kiedrowicz ze szkoły podstawowej nr 9. Drugie miejsce zdobyła uczennica tej samej placówki Zofia Witkowska. Natomiast na trzecim miejscu uplasował się Jakub Rut, uczeń szkoły podstawowej nr 8.